Cześć, ja nazywam się Karol, a w dzisiejszym odcinku historia naszej trzykrotnej złotej medalistki olimpijskiej, Anity Włodarczyk. Na wstępie zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. I zaczynamy. Anita Włodarczyk urodziła się 8 sierpnia 1985 roku w Rawiczu. Pochodzi ze sportowej rodziny. Jej matka trenowała koszykówkę, a ojciec piłkę nożną. Ma o 6 lat starszego brata Karola. Jak sama mówiła, mama biegała, ojciec grał w piłkę, byliśmy sportową rodziną. Sportsmenka uzyskała licencjat w Poznańskiej Akademii Wychowania Fizycznego, a w 2016 roku obroniła pracę magisterską w Wyższej Szkole Edukacji w Sporcie w Warszawie. We wczesnej młodości trenowała speed rower, czyli potocznie żużel na rowerach, a w 1998 roku została mistrzynią Europy juniorów w rywalizacji drużynowej. Jeśli chodzi natomiast o lekkoatletykę, to już podczas nauki w szkole podstawowej zaczęła odnosić pierwsze sukcesy, kiedy to zwyciężała w Mistrzostwach Województwa Leszczyńskiego w czworoboju. Od 2001 roku zaczęła trenować w klubie Kadet Rawicz i początkowo zajmowała się rzutem dyskiem. Anita od najmłodszych lat wykazywała nieprzeciętny talent. Dowodem na to jest historia, która wydarzyła się podczas festynu w Rawiczu. 2 dni po moich 18 urodzinach zorganizowano festyn, a na nim odbyły się zawody w rzucaniu beczką po piwie. Ważyła 15 kg. Zrobiłam zamach, jeden obrót i nie pamiętam, jak daleko poleciała beczka, ale wiem, że wygrałam ze wszystkimi chłopakami. Już wówczas miałam niezłą technikę. W rzucie młotem zadebiutowała w 2002 roku, a od 2005 startowała w barwach AZS-u AWF-u Poznań. Na Mistrzostwach Polski Seniorów Włodarczyk stawiała swoje pierwsze kroki w Białej Podlaskiej, zajmując w 2005 roku 6. miejsce w rzucie młotem. Natomiast w 2006 zdobyła pierwszy w karierze medal Mistrzostw Polski Seniorów, zajmując w Bydgoszczy 3. miejsce. Na rozegranych w tym samym roku w Toruniu Młodzieżowych Mistrzostwach Polski Anita zdobyła srebrny medal w rzucie młotem, brązowy w rzucie dyskiem oraz uplasowała się na 6. miejscu w rywalizacji kulomiotek. Rok później w Słupsku została młodzieżową mistrzynią kraju w rzucie młotem oraz wywalczyła srebro w rzucie dyskiem, a w pchnięciu kulą była 8. W 2007 roku reprezentowała Polskę na młodzieżowym czempionacie Starego Kontynentu, podczas którego zajęła 9. miejsce. Także w 2007 roku uplasowała się na 4. miejscu podczas Mistrzostw Polski Seniorów w Poznaniu. Jest sporo imprez, na których Anita potem odnosiła sukcesy. Zacznijmy od Igrzysk Olimpijskich. Na swoje pierwsze Igrzyska Olimpijskie pojechała do Pekinu w 2008 roku. Anita zajęła wówczas miejsce tuż za podium, rzucając młot na odległość 71 metrów 56 centymetrów.
4 lata później pozostawiła już konkurencję daleko w tyle, osiągając 77 metrów 60 centymetrów. W trakcie zawodów dało jej to drugą lokatę, ale w 2018 roku okazało się, że zwyciężczyni tamtego konkursu została zdyskwalifikowana za stosowanie dopingu, a tym samym Anita została mistrzynią olimpijską. 4 lata później w Rio de Janeiro nie miała już sobie równych. Zdobyła złoto olimpijskie, posyłając młot na odległość 82 metrów 29 centymetrów, ustanawiając tym samym rekord świata. A w Tokio, jak wszyscy doskonale wiemy, zdobyła kolejne złoto, rzucając na odległość 78 metrów 48 centymetrów. W tym samym konkursie brąz zdobyła nasza druga zawodniczka Malwina Kopron. Teraz przejdźmy do Mistrzostw Świata. Pierwszy medal na Mistrzostwach Świata Anita wywalczyła w Berlinie w 2009 roku. Fenomenalnym rzutem na odległość 79 metrów i 96 centymetrów pobiła rekord świata. Ciesząc się z sukcesu, podbiegła do trybun i doznała kontuzji lewej kostki. Nie wykonała już w tym konkursie żadnych prób poza ostatnią, tak zwaną honorową. Na całe szczęście żadna z rywalek nie zbliżyła się do osiągniętego przez Anitę wyniku. Na kolejny medal z tej imprezy czekała 4 lata, bo we wcześniejszych mistrzostwach w 2011 roku zajęła miejsce poza podium. Natomiast w 2013 w Moskwie ponownie zajęła pierwsze miejsce. Podobnie było przez dwa kolejne czempionaty w 2015 i 2017 roku. Teraz przejdźmy do medali na Mistrzostwach Europy. Polka święciła triumfy nie tylko na ogólnoświatowych imprezach. Była niepokonana również na europejskiej arenie. W trakcie swoich pierwszych mistrzostw w 2010 roku zdobyła brązowy medal. W czterech kolejnych imprezach Helsinki 2012, Zurych 2014, Amsterdam 2016 i Berlin 2018 była już bezkonkurencyjna i przywoziła z nich tylko złote medale. Włodarczyk w trakcie swojej kariery zdobywała rekord świata aż 12 razy. Pierwszy z nich osiągnęła w trakcie Mistrzostw Świata w Berlinie w 2009 roku. Poprawiała go jeszcze pięciokrotnie. Jest równocześnie pierwszą kobietą, która pokonała w rzutach barierę 80 metrów. Należy do niej również aktualny rekord świata, wywalczony 28 sierpnia 2016 roku na memoriale Kamili Skolimowskiej, który wynosi 82 metry i 98 centymetrów. Anita Włodarczyk jest zawodniczką, która oprócz imprez mistrzowskich osiągała również sukcesy w zimowym pucharze w rzutach lekkoatletycznych. Zwyciężała je nieprzerwanie od 2013 roku do 2018 w klasyfikacji IAAF Hammer Throw Challenge.
Obecnie 35-letnia zawodniczka zbliża się do końca swojej kariery, jednak potwierdziła, że chce jeszcze zawalczyć podczas Igrzysk Olimpijskich w Paryżu za 3 lata. Jest jedną z niewątpliwych ikon lekkiej atletyki w historii Polski. Znakomita zawodniczka, która ostatni czas spędziła na rehabilitacji, a mimo wszystko wróciła na Igrzyska Olimpijskie w Tokio i pokazała znowu klasę. Dziękuję serdecznie za obejrzenie mojego odcinka. Do usłyszenia przy kolejnym materiale. Cześć, trzymajcie się.